Wezuwiusz i Capri. Dawno temu, gdy światem rządzili wspaniali bogowie, na włoskim wybrzeżu spotkało się dwoje młodych ludzi: Wezuwiusz i Capri. Zakochali się w sobie bez pamięci i świata poza sobą nie widzieli. Ale pewnego dnia Wezuwiusz zdradził piękną Capri, a zrozpaczona dziewczyna rzuciła się z wysokiego klifu do morza. Bogowie postanowili ukarać Wezuwiusza i zamienili go w wulkan, zaś Capri, którą bardzo lubili, postanowili zamienić w wyspę. Umieścili ją niedaleko Wezuwiusza, aby każdego dnia cierpiał, patrząc na dawną ukochaną. Gdy ziemia zaczyna lekko drżeć, okoliczni mieszkańcy do dziś wiedzą, że to znów Wezuwiusz wzdycha do Capri.